Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Kilka miesięcy temu po raz pierwszy ujrzałem trailer z gry Asterigos Curse of the Stars. Przyznaję, że wywołał on u mnie lekkie zainteresowanie tytułem i miałem go cały czas gdzieś tam z tyłu głowy. Z kolei całkiem niedawno ograłem demo dostępne na platformie Steam, wrzucając nawet materiał na kanał. Wywołało ono u mnie mieszane odczucia. W dniu premiery uzyskałem klucz od wydawcy, dzięki czemu na spokojnie mogłem przysiąść i przyjrzeć się grze. Zapraszam na moje wrażenia z gry Asterigos Curse of the Stars. Produkcja swoją światową premierę miała 11 października bieżącego roku. Gra została stworzona z myślą o komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation i Xbox. W naszym kraju została wydana w angielskiej wersji językowej. W skrócie jest to RPG akcji z widokiem z perspektywy trzeciej osoby. Sami twórcy Acme Game Studio wypowiadają się, że jest to taki lightowy Souls-like. Produkcja powstała na silniku Unreal Engine 4. Asterigos zabiera nas w podróż do zrujnowanego Aphes, miasta będącego kiedyś tętniącą życiem metropolią. Któregoś razu mieszkańcy obrazili bogów, przez co spadła na nich straszliwa klątwa. Podczas tworzenia świata twórcy czerpali inspiracje zarówno z greckiej kultury, jak i mitologii. Da się to odczuć na każdym kroku. My wcielamy się tutaj w młodą wojowniczkę Hildę, która wyrusza na wyprawę w celu odnalezienia ojca. Jak można się domyślić, poszukiwania zawiodą ją wprost do Aphes. W miarę postępów poznamy historię tego miejsca głównie dzięki odnajdywanym w świecie gry echom dawnych wydarzeń czy stron z przeróżnych dzienników. Prawdę mówiąc, tutaj pojawia się pierwszy zgrzyt. Fabuła zupełnie nie porywa. Podczas rozgrywki są momenty, w których musimy podjąć decyzje mające wpływ na zakończenie. Były mi one zupełnie obojętne. Mieszkańców poznajemy głównie ze znajdowanych historii, a postacie niezależne są bezpłciowe i płytkie. Niestety to samo tyczy się głównej bohaterki, która jest zbyt młoda, by była wiarygodna. Jej podejście do przedstawionych wydarzeń z racji wieku jest niedojrzałe i obojętne, zbyt frywolne jak na mroczne wydarzenia, które miały miejsce w Aphes. Akcję w grze obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby. Świat gry wyraźnie jest wzorowany grecką mitologią. Przemierzamy półotwarte lokacje, które niestety w tym wydaniu nie cieszą oka. Gra, mimo że powstała na silniku Unreal Engine 4, to w kwestii grafiki nie pokazuje klasy. Jest kolorowo, mangowo i chyba ładnie. Nie wiem, bo to totalnie nie mój klimat. Każde zadanie fabularne to osobna lokacja. Mamy więc slumsy, dzielnice arystokracji, kopalnie, katakumby i tym podobne. Aby dostać się do celu misji, co oznacza starcie z bossem, musimy przebyć sporą część danej lokacji. Już po wkroczeniu na nowy teren nie budzi on zachwytu, a co dopiero gdy jego przejście ciągnie się kilkadziesiąt minut lub więcej. Pierwszy raz łapałem się na tym, że kolejne miejscówki przebiegałem, omijając wrogów, byle tylko dojść do bossa i mieć cel z głowy. Na tym polu jest słabo.
Szkoda, bo sam pomysł i zamierzenia są naprawdę w porządku. Podczas eksploracji wzorem chociażby serii Souls odkrywamy wiele skrótów, ukrytych skrzyń ze skarbami czy sekretnych przejść z ukrytym minibossem. Tutaj jednak potrzeba mistrzów tworzenia poziomów. W tej grze są one tak nudne, że dość szybko odechciewa się szperać. Jeżeli ktoś jednak będzie chciał zebrać wszystkie przedmioty kolekcjonerskie, to warto sobie chociaż odblokować skróty. W momencie śmierci naszej bohaterki wracamy bowiem do ostatniego odwiedzonego punktu kontrolnego, którego położenie może być dosyć odległe od miejsca zgonu. Wtedy tak odblokowany skrót z pewnością będzie pomocny. Czym byłby dobry RPG akcji bez walki? W Asterigos czeka na nas mnóstwo pojedynków i to zarówno z grupami wrogów, jak i z pojedynczymi przeciwnikami. Te standardowe mięso armatnie nie stanowi dla nas wyzwania już od samego początku. Jeśli ktoś chce cokolwiek się wysilić, to radzę od razu przełączyć na najtrudniejszy poziom rozgrywki. Co jakiś czas musimy wytępić grupę wrogów i wtedy jest deko trudniej. Oczywiście zdarzają się wersje silniejszych przeciwników, można by ich nawet nazwać półbossami, ale i oni nie stanowią większego wyzwania. Inaczej jest już z samymi bossami i w zasadzie walki z nimi są już mniejszym lub większym wyzwaniem. Projekty przeciwników, tak jak i lokacji, nie zrobią na nas efektu wow. Powiedziałbym nawet, że są słabe. Jedyny wyjątek stanowią pełnoprawni bossowie. Tutaj widać i czuć, że to potężni przeciwnicy. Walka z każdym z nich wygląda zupełnie inaczej. Dysponują innymi umiejętnościami i zdolnościami. Ich wygląd w końcu może się podobać. Starcia są zręcznościowe. Zapomnijcie o jakimkolwiek planowaniu. Dwie aktualnie wybrane bronie pozwalają nam skorzystać ze standardowych ataków oraz ze wzmocnień. Oprócz tego używamy zdolności, których uczymy się w miarę postępów. Podczas starć musimy zwracać uwagę na trzy standardowe paski naszej bohaterki. Zdrowie, stamina i nazwijmy to mana, którą wykorzystujemy do odpalenia specjalnych zdolności. Flaszek i gadżetów, które mają nam dodatkowo ułatwić starcia, jest tutaj co niemiara. Na każdym kroku znajdziemy tego typu przedmioty, więc dosyć szybko przestaniecie się martwić o to, czy wam czegoś zabraknie. To kolejny element, który powoduje, że gra nie jest żadnym wyzwaniem dla wytrawnego gracza. W grze kierujemy wojowniczką Hildą, nie mamy tutaj do wyboru żadnej klasy postaci. W trakcie określamy, w czym nasza bohaterka będzie się specjalizować. Już na samym początku zdobędziemy wszystkie dostępne w grze bronie. Możemy dowolnie żonglować pomiędzy dwiema z nich i pod dwie wybrane określić rozwój postaci. Naszą bohaterkę opisuje kilka rzeczy. Atrybuty definiują jej siłę, kondycję czy też moc wykorzystanej umiejętności. Bardziej rozbudowane jest drzewko talentów, które jest podzielone na trzy części. Każda z nich dotyczy dwóch broni wykorzystywanych w jednym momencie. Tak na przykład w oparciu o miecz z tarczą i topór będziemy odblokowywać umiejętności, które przydadzą się właśnie w takim zestawieniu. Drzewko talentów jest sporych rozmiarów i tutaj każdy znajdzie coś dla siebie.
Potem mamy umiejętności, których odkrycie wszystkich wymaga przejście prawie całej gry. W jednym momencie możemy korzystać jedynie z 4 zdolności. Ostatnią rzeczą są perki. Często dają one wzmocnienia jednego atrybutu kosztem innego. Punkty umiejętności zdobywamy głównie w walce. Zdarza się, że w bardziej ukrytym miejscu natrafimy na flaszkę, która na stałe doda nam punkt talentu czy atrybutu. Podczas eksploracji świata gry zbieramy tony przedmiotów. Są wśród nich te cenne, jak i zwyczajne. Wiele przyda się nam do ulepszania naszych broni, a także do tworzenia tzw. świecidełek. Te drugie bardzo często dają nam odporności na różne żywioły. Przyznaję, że jest to jeden z ciekawszych elementów występujących w grze. Wszystkich tych ulepszeń dokonamy u Wulkano, postaci przebywającej w schronie. Schron z kolei to taka nasza baza wypadowa, bezpieczne miejsce. Tutaj otrzymujemy zadania główne wraz z dokładnym opisem. W tej lokacji nikt nas nie zaatakuje. Bez przeszkód możemy konwersować z postaciami niezależnymi. Oprócz upgrade'u broni znajdziemy tutaj na przykład sklep z potrzebnymi rzeczami. Ratując kolejne postacie w postępie fabularnym, przyprowadzamy je właśnie do schronu, a one oferują nam w zamian pomocną dłoń. Asterigos i PEGI 7 to w zasadzie mówi samo za siebie. Twórcy określają swój produkt jako lightowy Souls-like i muszę przyznać, że w tak dużym stopniu jest. Mamy punkty kontrolne, do których bohaterka trafia po śmierci. Wrogowie odradzają się po naszym zgonie, a także po odpoczynku w takim miejscu. Są takie lokacje jak na przykład kopalnie, gdzie widać inspirację chociażby podobną miejscówką z Demon's Souls. To jednak wszystkie podobieństwa. Dusze pokonanych przeciwników nie przepadają po śmierci, a my możemy je wykorzystać do wytwarzania przedmiotów i ulepszeń broni. Sama walka również nie stanowi wyzwania. Większość miejscówek, mimo że ogromna, to jest cholernie nudna. Pierwszy raz od bardzo dawna złapałem się na tym, że przebiegałem lokację, by jak najszybciej dotrzeć do bossa i mieć to z głowy. Te miejsca, mimo że wypełnione wrogami, to jednak są strasznie puste. Są ogromne, ale pozbawione życia, zrobione jakby na ilość, a nie na jakość. Poza tym sama oprawa graficzna jest taka sobie. Prawdę mówiąc, czułem się tak, jakbym odpalił jakąś grę z PS3. Lata temu grałem na tej konsoli i gdyby wtedy pojawił się Asterigos, to pewnie byłby hitem. W tym wszystkim nie pomaga fabuła. Historia jest na tyle mało angażująca, że zupełnie obojętne były mi podejmowane przeze mnie decyzje. Główna bohaterka to dziecko, które wyrusza na poszukiwanie ojca. Nie byłem w stanie zbudować jakichkolwiek więzi z tą postacią. Jest ona zupełnie niewiarygodna i psuje wręcz imersję ze światem gry. Jej lekceważący stosunek do wydarzeń, które tutaj mają miejsce, powoduje, że sami w ten sposób zaczynamy postrzegać grę. Walka i rozwój postaci dają radę, chociaż na tym polu też szału nie ma. Jedynie bossowie bronią całości. Czuć, że to potężni przeciwnicy i stanowią wyzwanie.
W wielkim skrócie jest mnóstwo innych gier, tańszych, gdzie wszystkie te elementy są lepiej poukładane. RPGów akcji mamy na rynku zatrzęsienie. Ta gra zrobiłaby może furorę 10-15 lat temu, ale niestety nie dziś. W mojej ocenie to produkt skierowany przede wszystkim dla dzieci. Tak, dla dzieci, których rodzice, gdy zobaczą, w co grają, to tylko szczęśliwie się uśmiechną. Jest kolorowo, czasem zabawnie, nie ma krwi, a przeciwnicy wyglądają jak żywcem wyjęci z kreskówek dla najmłodszych. Jeżeli tak spojrzymy na tę grę, to wszystko, co opisałem, broni się bardzo dobrze. Dla mnie, dla osoby dorosłej to jednak gra z dobrymi pomysłami, kiepskim ich wykonaniem i po prostu cholernie nudna.